Zapraszamy!
<laughs> Początek sezonu mieliście znakomity, ale ostatnie występy pozostawiają wiele do życzenia. Jeszcze nie ustabilizowaliście formy?
Czemu ja? Czasami tak bywa, nasza forma niestety faluje. Zaczęliśmy bardzo dobrze, później było średnio, no i niestety ostatnio w Chinach mieliśmy trochę mniej szczęścia, bo przegraliśmy w tiebreaku. Mecz, który powinniśmy wygrać, ale niestety nie udało się.
Na początku sezonu odczuwaliśmy wielką presję, że to będzie pierwszy nasz mecz. Akurat niespodziewanie dobrze nam wyszedł, pokonaliśmy bardzo dobrą parę z Gruzji 21-4, co nie jest zbyt częstym wynikiem w turniejach głównych. A przygotowania, wydaje mi się, że przeprowadzone były na najwyższym poziomie i przygotowaliśmy się bardzo dobrze do tego turnieju. Przygotowaliśmy się dobrze do tego sezonu. Tylko że trochę jeszcze nam siedzi w głowie młodzieżowa siatkówka i takie typowe polskie granie, takie jeszcze niedorosłe. Mamy ten problem z przejściem z juniora do seniora. Ale mamy teraz trenera z Grecji, Spirosa Karachaliosa, który współpracuje również z nami na linii takiej pomocy psychologicznej i wydaje nam się, że to nam dużo pomaga. Tylko jeszcze tego nie pokazaliśmy.
W tym roku Stare Jabłonki ostatni raz przed Mistrzostwami Świata robią Grand Slam. Co trzeba poprawić od strony organizacji dla zawodników, jak sądzicie?
Wydaje mi się, że w Starych Jabłonkach już nie ma praktycznie nic do poprawienia. Jest to turniej zorganizowany na najwyższym światowym poziomie. To inne turnieje mogą porównywać się do Starych Jabłonek, szukać u nich wzoru i próbować naśladować. No, może tylko jeszcze Rzym dorównuje Starym Jabłonkom.
Nie, według mnie turniej w Starych Jabłonkach jest najlepszym na świecie. Z tego co wiem, jeszcze turniej w Gstaad, w Stavanger i w Rzymie. To są cztery turnieje, które zawsze konkurują ze sobą o miano tego najlepszego. No.
W tym roku z konkurencji odpadł Stavanger niestety.
Tak, w tym roku odpadł Stavanger. Nie wiem, jak to możliwe, że Norwedzy mają kryzys, ale tak jest.
Ropa się słabo sprzedaje.
Ale tak, i z roku na rok są jakieś nowe atrakcje, także jest fajnie. Przede wszystkim mnie osobiście się podoba, że są te grupy kabaretowe, które są w Polsce bardzo popularne, także.
Przed nami wszystkimi Londyn. Oczywiście przed wami mamy nadzieję też, jak wasze przygotowania w tym kierunku.
Przygotowania były konkretne, konkretnie nie pod Londyn, ale pod cały sezon, ponieważ na początku musieliśmy zgromadzić trochę tych punktów i przede wszystkim zagrać w tych turniejach eliminacyjnych. Także jeśli chodzi o przygotowania, to były normalne pod cały sezon.
Od początku sezonu robiliśmy wszystko, żeby zakwalifikować się z tej pierwszej możliwości, czyli ze zdobyczy punktowych. Niestety pojedyncze mecze, które nam nie wyszły, przekreśliły tą szansę i teraz będziemy szukać tak jakby kolejnej szansy w Continental Cup, dzięki któremu możemy uzyskać bezpośredni awans do Igrzysk Olimpijskich lub nie wygrywając tego turnieju możemy pojechać na kolejny turniej, który będzie organizowany już przed samymi igrzyskami, który wyłoni ostatnie miejsca na igrzyska, więc jeszcze szanse cały czas są i szukamy rozwiązań, żeby to zdobyć.
Czyli walka do ostatniej chwili mimo wszystko.
Tak.
Okej, dzięki.